Znasz to, utrzymujący się w twojej głowie wir rozproszenia i stresu. Gdy twój umysł błądzi, sam czujesz się zagubiony, a flow to przeciwieństwo tego stanu. Badania naukowe dowodzą jasno. Multitasking to mit. Nie jesteśmy w stanie wykonywać kilku rzeczy naraz. Odsyłam do badań. Są też inne przykre wnioski, na przykład to, że jako ludzie jesteśmy coraz słabsi i trudne rzeczy odkładamy na później, a to później już nigdy nie przychodzi. Pierwszy filar. To będzie proste. Znajdź balans pomiędzy trudnością wyzwania a twoimi umiejętnościami. Bo jeżeli zadanie będzie za łatwe, szybko się znudzisz. A jeżeli będzie za trudne, będziesz się tylko stresować, czy na pewno je wykonasz, albo w ogóle go nie zaczniesz. Więc kiedy zadanie jest za proste, dołóż coś ekstra, żeby było ciekawiej po prostu. A kiedy jest za trudne, rozdziel je na mniejsze etapy i zajmij się każdym z tych etapów po kolei, nie myśląc o trudnościach następnych etapów. Drugi filar. Użyję tutaj słów znanego duchowego przewodnika Eckharta Tolle. Ważne jest, aby być całkowicie obecnym w danym momencie. Obecność to drugi filar. Jeśli jesteś obecny, możesz zanurzyć się w działaniu. Twój umysł, twoje ciało stają się w pewien sposób jednością. Ale nie będziemy się tutaj nad tą jednością zastanawiać, tylko nad jak najbardziej praktycznymi aspektami tego tematu. Spójrz na najlepszych sportowców, osiągnięcia naukowców czy ekstremalnych kaskaderów. Jak oni robią takie cuda? Najlepiej, aby byli, albo dobra, inaczej, taki ekstremalny kaskader czy najlepszy sportowiec nie tyle, że mógłby być we flow, żeby był lepiej. On musi być we flow. Sportowiec, aby mieć wyniki i utrzymać się na topie. Od tego też zależą jego pieniądze, kariera i tak dalej. A ekstremalny kaskader, wiadomo, aby przeżyć. I postanowiłem sprawdzić, co oni mówią na ten temat, żeby podzielili się swoją mądrością. Przeanalizowałem wywiady, te papierowe i nagrane, ich biografie, słowa po ważnych meczach, wydarzeniach. I gdyby je wszystkie skumulować, zebrać i wysnuć wniosek, który będziesz mógł zapamiętać i wdrożyć, brzmiałoby to mniej więcej tak. Cały sekret jest taki, że dla nich po prostu w tym momencie liczy się tylko i wyłącznie wykonywana czynność, a reszta świata jest jakby w trybie samolotowym.
Nie interesuje ich to. Badania naukowe mówią także, co zresztą już wiesz, że praktykowanie jogi, medytacji, technik relaksacyjnych wpływa pozytywnie na skupienie, bo po prostu zdejmuje ci po części z barków ten zbędny stres. I kiedy jest więcej miejsca w twojej głowie, po prostu możesz więcej energii i skupienia poświęcić na daną rzecz. To jest oczywiste. I co za tym idzie, także pomaga ci to wejść we flow. Głębokie oddychanie. Skupienie się tylko na jednej rzeczy. Zostawienie rozpraszaczy gdzieś daleko. To są podstawy, które pozwolą ci odzyskać spokój umysłu i móc w ogóle kierować skupieniem. Spójrz, jak dzisiaj ludzie nie potrafią kierować swoim skupieniem. Rozpraszają je na milion sposobów. Ciągle telefon, jak się znudzi mały internet, to duży internet w laptopie, później <laughs> jeszcze większy internet w telewizorze na przykład. Te skupienie po prostu traktują źle. Nie mają do niego w ogóle szacunku. Ich skupienie nas, ludzi, jest w tragicznym stanie. Kiedy powiesz komuś, masz tu książkę, przeczytaj 10 stron. Myślisz, że da radę? Jaki człowiek dzisiaj czyta 10 stron dziennie? 1% Polaków? 1 promil Polaków? Nie jesteśmy w stanie kierować swoim skupieniem. I nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo tracimy. Ile szczęścia, ile osiągnięć, ile radości z dnia codziennego nas omija przez to, że po prostu kierujemy skupienie w bzdety, w jakieś szambo. Oglądamy te gale, które są wyjadaczami chyba inteligencji z mózgu, bo to jest tak głupie, że aż ciężko jest znaleźć słowa na to.
Nie mikrofonami. Zabierzcie.
Także skupienie, pamiętaj, to jest drugi filar. A taka medytacja to jest pewnego rodzaju trenowanie muskułów, tylko tych muskułów umysłu, tych, które pozwalają ci chronić swoje skupienie. Bo kim jesteś jako człowiek? Przez całe życie tak naprawdę chronisz swoje skupienie i jesteś tą świadomością, tak? A świadomość jest pewnego rodzaju strażnikiem podświadomości i ty decydujesz, co wpuszczasz do siebie, a czego nie wpuszczasz. I medytacja <laughs> jest bardzo pomocna w trenowaniu tego. Po prostu trenujesz muskuły odpowiedzialne za skupienie. Także codziennie 10 minut poświęcaj na... Także codziennie 10 minut medytuj. Jak w 10 sekund nauczyć się medytować? Wyłącz telefon, wyłącz telewizor i skup się na tym, co teraz robisz. Czyli oddychasz. I nie analizuj żadnej myśli, która przychodzi do głowy. Po prostu daj im przelecieć. Skup się na oddechu. Tyle. Przeciwieństwem stanu flow będzie taki stan, że na przykład jesteś poddenerwowany i zamyślony. Jak myślisz, czy Michael Jordan poddenerwowany i zamyślony byłby w stanie robić takie wsady? No raczej nie. Czy ekstremalny kaskader może sobie pozwolić na taką nonszalancję i Skakanie przez kanion w zamyśleniu? No raczej nie. Więc Michael Jordan raczej nie męczył sobie głowy przed ważnym spotkaniem jakimiś sprawami, nie wiem, sądami. Pewnie miał jakieś tam sprawy, bo to chyba każdy bardzo znany i bogaty człowiek musi mieć jakąś sprawę w sądzie i raczej sobie tym głowy wtedy nie zawraca. A sam trening mentalny nie był dla nich tylko pracą przed samym meczem, bo zauważ, że na przykład w tunelu z piłkarzami albo na parkiecie z koszykarzami nie ma trenera mentalnego. Ta cała praca jest wykonywana zazwyczaj przed, tak aby wyjaśnić. Ten trener na przykład mentalny wyjaśni tym zawodnikom, nie rozpraszaj się, nie rozpraszaj się przed meczem. I takie różne podstawy, tak? Wszystko po to, aby mogli oni chronić swoje skupienie. Czyli drugi filar. Trzeci filar. To zdecydowanie. Musisz wiedzieć, co masz zrobić. Mieć wypisane punkty po kolei najlepiej. Wyizolowany czas na zajęcie się tym i tylko tym. Proste i konkretne, a jakże magiczne. Istnieje jeszcze jedna, trochę bardziej skomplikowana metoda na osiąganie flow łatwiej. Tutaj znowu zacytuję Eckharta Tolle, który powiedział, że bardzo istotne w skupieniu i w tym właśnie całym stanie flow jest akceptacja. Także czwarty filar to akceptacja. Chodzi o akceptację danego momentu takim, jakim jest. Jeżeli akurat jest hałas za oknem, to nie myślisz o tym, ile jest hałas za oknem, tylko bardziej to akceptujesz, tak? Nie zmienisz, nie zatrzymasz ziemi. Nie wyciszysz hałasu za oknem. A akceptacja jest o tyle też ważna, że pozwala ci pokonać opór. Opór, który pojawia się zawsze, <laughs> zanim będziesz chciał zrobić jakąś trudną rzecz. No tak już jesteśmy stworzeni, że szukamy wymówek i coś nas blokuje. Akceptacja pozwala przełamać ten opór i na przykład akceptujesz, że on jest. Akceptujesz, że nie chce ci się tego teraz robić, ale nie pozwalasz sobie na odłożenie tego na później. Akceptujesz, że ci się nie chce, przepuszczasz trudne emocje i robisz to mimo wszystko. Bo masz plan, jesteś zdecydowany, jesteś skupiony i jest balans pomiędzy trudnością zadania a twoimi umiejętnościami. Akceptacja też pozwala zauważyć ten stan, kiedy na przykład próbujesz coś na siłę. Widzisz, że ci nie wychodzi, że nie możesz znaleźć teraz na przykład tego genialnego pomysłu, który miałeś zamiar wymyślić wieczorem. Pozwala ci to zauważać.
Widzieć więcej. Bo akceptacja pozwala Ci też widzieć więcej. Bo nie wypierasz wszystkiego. Tylko powoli akceptujesz każdy aspekt tematu na przykład. Też trudności z tym związane. Akceptujesz, że w tym jesteś słabszy na przykład. I musisz to podzielić na mniejsze etapy, zamiast wypierać, po prostu starać się na siłę i zrobić źle. Więc nic na siłę. Akceptuj trudności, akceptuj moment aktualny takim, jakim jest. Bo nie masz wpływu na to, czy jest hałas za oknem. Nie masz wpływu na to, czy akurat dzisiaj masz trochę mniej energii na robienie czegoś. To, na co masz wpływ, to na to, czy odłożysz to na później, czy jednak przepuścisz te emocje, zaakceptujesz je i zrobisz na tyle, ile możesz. Czy zamiast tego uciekniesz scrollować telefon, uciekniesz oglądać seriale, uciekniesz w jakieś fast foody? To ty o tym decydujesz. Także 4 filary. Balans, obecność, zdecydowanie, akceptacja. W skrócie BOZA. Wierzcie mi, chciałem zrobić z tego akronim FLOW. I te 4 literki mogą Ci przyświecać przy robieniu ambitnych rzeczy. Teraz, gdy już znasz sekret bycia cały dzień we flow, zapraszam Cię do zgłębiania go samemu, do starania się, na ile możesz robić trudne rzeczy, których wcześniej nie chciałeś się podjąć.